Dzień dobry, zapraszam. Jesteśmy w biurze firmy Navard w Gdańsku. Pokażę, jak pracujemy.
Jakie kierunki studiów powinien taki młody człowiek wybrać, żeby móc startować właśnie do tej branży, do...
Się nudzić.
<laughs> Macie tutaj słowo prezesa, także <laughs> zaufajcie. Dziękuję serdecznie. Cześć wszystkim, dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w głównej siedzibie w Gdańsku firmy Navard. Jest z nami dzisiaj prezes tutaj firmy, pan Bartosz Gdaniec. Serdecznie witamy.
Dzień dobry.
I zaczynamy wywiad. Panie Bartoszu, proszę powiedzieć, czym się zajmujecie, jak działa wasza firma?
Firma działa na rynku od 2008 roku. Od początku działalności zajmujemy się projektowaniem i usługami inżynieryjnymi na rzecz przemysłu ciężkiego. Głównie chodzi o przemysł stoczniowy i przemysł offshore, zarówno oil and gas, jak i ostatnio wind offshore.
Oj, no to dużo wyzwań każdego dnia.
Tak, praca jest ciekawa, projekty są ciekawe, branża rozwija się bardzo dynamicznie, zwłaszcza jeżeli chodzi o morską energetykę wiatrową, więc dane nam jest żyć w czasach, w których tak naprawdę trafiliśmy na rozwój i wzrost, więc tak, są wyzwania, jest ciekawie.
Czy uważa Pan, że branża offshore niesie za sobą wiele perspektyw, ogromnych perspektyw? Czy jest przyszłościowa według Pana?
Tak, tak uważam z kilku względów. Po pierwsze dlatego, że wpisuje się w taki ogólny trend związany z transformacją energii, pozyskiwania, dróg pozyskiwania energii na te sposoby bardziej ekologiczne. Po drugie dlatego, że branża wind offshore jest, można powiedzieć, taką syntetyczną bardzo branżą. Ona nie obejmuje tylko i wyłącznie sposobu pozyskiwania energii, czy jakby kierunków związanych z tym, jak tą energię wytworzyć, ale niesie ze sobą, czy też istnieje w całym otoczeniu. Instalacje do wytwarzania energii musimy wyprodukować, zainstalować, obsługiwać, oczywiście zaprojektować po drodze i z tego względu uważam, że może być motorem napędowym dla przemysłu, praktycznie nawet w ujęciu krajowym, dla naszego kraju, czy też wielu innych. Z tego względu tak, to jest na pewno przyszłościowa branża.
Czyli nie tylko dla Polski, ale i dla całego świata może być to mega rozwojowy sektor gospodarki.
Tak uważam. Tak uważam.
A jaką drogę należy podjąć, jaką drogę należy obrać, jakie kierunki studiów powinien taki młody człowiek wybrać, żeby móc startować właśnie do tej branży, do tego, czym zajmuje się na przykład Pana firma?
Jeżeli chodzi o projektowanie To osoby, które chciałyby zająć się tym, zdobyć taki zawód, na pewno powinny wybrać kierunek techniczny. Tutaj mówimy o kierunkach na wydziałach mechanicznych, jeżeli chodzi o uczelnie wyższe techniczne, na wydziałach związanych wprost z pozyskiwaniem energii, na wydziałach związanych z przemysłem offshore. Jeżeli chodzi o szkolnictwo na tym poziomie średnim, to na pewno będą to technika. Natomiast uważam, że takie ścisłe ukierunkowanie na energetykę wiatrową, czy też morską energetykę wiatrową nie jest konieczne. My mamy doświadczenie z osobami, które kończyły kierunki pokrewne. Mamy osoby, które świetnie radzą sobie w projektowaniu, w analizach inżynierskich na rzecz przemysłu offshore, czy też na rzecz przemysłu stoczniowego, a kończyły na przykład kierunki związane z budownictwem.
Mhm.
Także powiedziałbym, że wybór ścieżki związanej z naukami ścisłymi będzie odpowiedni, natomiast wybór nie do końca pokrewnego kierunku nie zamyka tej drogi, jaką ktoś chciałby obrać.
Czyli zawsze jest gdzieś tam ta ścieżka otwarta, trzeba po prostu mieć chęci, no i gdzieś tam te umiejętności. No bo ta branża też nie jest dla każdego. Jakby mógł Pan przybliżyć takie cechy idealnego kandydata?
Idealny inżynier to jest osoba, idealny inżynier czy też idealny projektant to jest osoba, która musi być ciekawa świata, musi pytać.
Mhm.
Nie może zadowalać się prawdami objawionymi, musi starać się zrozumieć i to na pewno jest podstawą tej branży i tej pracy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jeżeli chce poznać mechanizmy, które stoją w tle za tym, jak świat jest zbudowany, jak konstrukcje pracują, to to już jest pierwszy krok.
Mhm.
I wydaje mi się, że taka cecha jest ważniejsza niż jakieś konkretne przygotowanie, takie powiedzmy akademickie czy szkolne. W dalszej kolejności na pewno praca wymaga skrupulatności i dokładności. Wszystko, co robimy, ma jakiś cel, każda liczba coś znaczy, niczego nie wolno pominąć, więc jako drugą taką cechę po tej ciekawości wymieniłbym skrupulatność. No i dalej, jak chyba wszędzie, pracowitość, chęć rozwoju, dlatego że branża cały czas się rozwija, nauka cały czas idzie do przodu, mamy do czynienia z coraz to nowymi odkryciami, nowymi metodami, więc jeżeli ktoś jest naprawdę ciekawy, zadaje pytania i chce dowiedzieć się, jak wszystko pracuje, na jakiej zasadzie działa, dodatkowo jest skrupulatny, pracowity i ma chęć rozwoju, to na pewno odniesie sukces.
Mhm. To wtedy się odnajdzie w branży, będzie pożądanym kandydatem.
Niewątpliwie.
To jeszcze pytanie a propos Waszej firmy. Tworzycie takie ogromne projekty, dokumentacje. Jakby mógł Pan przybliżyć Pana ulubiony projekt, który niósł za sobą też ogromne wyzwania, taki proces projektu Pana ulubionego. Do czego on dotyczył?
Tak. Taki projekt realizowaliśmy ostatnio. To był projekt związany z opracowaniem autorskiej metodologii i narzędzi wspomagających projektowanie konstrukcji wsporczych dla obiektów morskich farm wiatrowych. To był duży projekt, który realizowaliśmy ponad 2 lata. Projekt był realizowany przy udziale środków pozyskanych jako finansowanie z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Projekt polegał na stworzeniu narzędzia, oprogramowaniu metodyki projektowania wstępnego konstrukcji wsporczych pod obiekty morskich farm wiatrowych. Co było ciekawego w tym projekcie, to to, że praktycznie każdy aspekt związany był z rozwojem. Wszystkie elementy, które opracowywaliśmy, były dla nas, może nie chciałbym powiedzieć czymś zupełnie nowym, ale czymś, w czym mogliśmy się rozwinąć, w czym mogliśmy kompetencje poszerzyć, pogłębić. To były nowe narzędzia, to były nowe metody. No i projekt zakończył się sukcesem. W tej chwili mamy rzeczywiście własne autorskie software'owe rozwiązanie, które przyspiesza i ułatwia projektowanie tych konstrukcji wsporczych. Jesteśmy w firmie naprawdę dumni z tego projektu i tak, określiłbym ten projekt jako taki najlepszy, najfajniejszy. Pokażę, jak pracujemy. To jest open space, w którym pracują nasi inżynierowie, projektanci. W tej chwili część stanowisk jest pustych. Od okresu pandemii część osób pracuje zdalnie. Przeszliśmy na taki trochę tryb hybrydowy. Tutaj realizujemy nasze projekty, tutaj spotykamy się z naszymi klientami. Tutaj powstają projekty, które później przenoszone są czy wodowane na morze. Otwarta przestrzeń sprzyja komunikacji. Praca, którą wykonujemy, wymaga ciągłego kontaktowania się, uzgadniania, wymiany informacji. Taka otwarta przestrzeń właśnie bardzo temu sprzyja. Każdy w dowolnej chwili może porozmawiać z kolegą, koleżanką o różnych aspektach projektu.
Przechodzimy do części, w której działa nasz Departament Administracji. Moja żona Ola, która zajmuje się sprawami związanymi z kadrami i księgowością. Czujnym okiem pilnuje, żeby prace, które są tutaj wykonywane, były wykonywane zgodnie z obowiązującymi normami, prawem.
Panie Bartoszu, jak to u Pana wyglądało? Ten początek, skąd akurat pomysł na takie wyzwanie, taką branżę? Jak to u Pana się urodziło?
U mnie akurat sprawa wyboru kierunków ścisłych zawsze była oczywista od wczesnych już lat szkolnych, dlatego że ja bardziej lubiłem matematykę, fizykę czy chemię niż inne przedmioty, nie ujmując oczywiście przedmiotom humanistycznym, ale tak, rzeczywiście wiedziałem, że wybiorę ścieżkę związaną z przedmiotami ścisłymi czy z naukami ścisłymi. Więc po podstawówce oczywiście technikum, po technikum Politechnika. Poszedłem na Wydział Budowy Okrętów na Politechnice Gdańskiej. Później kontynuacja, w zasadzie mogę powiedzieć, że pasji już w pracy zawodowej. Na pewnym etapie decyzja, żeby otworzyć, zbudować organizację, która będzie mogła dołożyć swoją cegiełkę do tej branży, a od kilku dobrych lat przejście dość głębokie w tematy związane z morską energetyką wiatrową. Branża jest pokrewna do branży stoczniowej. Oczywiście w wielu aspektach się różni, natomiast wyzwania, które stoją przed tą branżą, pola, na których można się realizować, otworzyły jakby nową drogę, którą można podążać. Tyle.
Panie Bartku, no w takim razie bardzo serdecznie dziękujemy tutaj za udzielenie nam tylu cennych informacji. Bardzo wspaniałe jest to, że Państwa firma tak idealnie wpasowuje się tutaj w dzisiejsze wymagania wyzwań świata, jakie właśnie między innymi Unia ze sobą niesie, żeby tą zieloną energię przekształcać, ten trend, który teraz panuje. Bardzo serdecznie dziękujemy raz jeszcze. No i życzymy wszystkiego dobrego, także młodym, którzy wahają się jeszcze, jaki kierunek wybrać, w którą stronę pójść, jaką drogę obrać. Inspirujcie się, słuchajcie swojego serca i szkolcie to, co najlepiej potraficie, żeby być perfekcjonistami w swojej dziedzinie.
Ja też bardzo dziękuję i młodych adeptów inżynierii bardzo zachęcam do zainteresowania się branżą morską ogólnie, a morską energetyką wiatrową w szczególności. Na pewno nie będziecie się nudzić.
<laughs> Macie tutaj słowo prezesa, także <laughs> zaufajcie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.